Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry bardzo. No to co? Zaczynamy kolejny dzień, tak? Drugi dzień wyzwania, czyli plank, ale tym razem troszeczkę inaczej, czyli prostujemy ręce, potem je uginamy, tak? Ale zanim zaczniemy, to jak zwykle trochę rozgrzewki i oczywiście z uśmiechem na twarzy, tak? No więc ręce musimy rozgrzać, musimy, bo wszystko się spiera na dłoniach, tak? Ręce będą dzisiaj pracować bardzo intensywnie. Łokcie rozgrzej mocno. Nie bój się. Oczywiście barki. Dzisiaj 30 sekund. To jest niedużo. Pół minuty zleci szybciutko. Dobrze. Troszkę na krzyż, na wprost, tak. Trochę do tyłu. Rozruszaj obręcz barkową, rozluźnij to wszystko, tak. Kółka do przodu. Trochę głową. Ramiona na zmianę. To teraz zaczniemy. Mocne kółka. Mocno tą talią, tymi biodrami poruszaj w jedną i w drugą stronę. Teraz kolana w ruch. Pamiętaj, że jeśli chodzi o plank, czyli o deskę, całe ciało wtedy pracuje. Napinasz wszystkie mięśnie. I to te, o których nawet sobie nie zdajesz sprawy. Gotowi? Ja mam karimatę. Mam nadzieję, że będzie mnie widać, jak będę ćwiczyć. Dzisiaj 30 sekund. No to raz, dwa. Do dzieła. Podnosimy, opadamy. Podnosimy, opadamy. I ćwiczymy. Pięknie. Idzie Ci fantastycznie. Napinaj pośladki, mięśnie brzucha. I jeszcze 10 sekund. Już niecałe 5, 3, 2 i 1. Udało się. 30 sekund za Tobą. Jutro 10 sekund więcej, więc 40 sekund będzie jutro.
Porozciągajmy nasze ręce. Przytul prawą rękę mocno do siebie. Rozciągnij plecy, obręcz barkową. Teraz druga ręka, czyli lewa. Daj za siebie mocno rękę. Napnij, nie napnij, tylko rozluźnij, rozciągnij, tak wszystko. Super. Ops. Wstajemy. W szerszym rozkroku sobie stań. Sięgnij dłońmi do ziemi. Przy każdym wydechu jeszcze głębiej. Złączamy powoli nogi. Hop. Jeszcze bardziej. Hop. Głowę schowaj. Ponaciągaj porządnie plecy. Hop. I złączamy nogi. I jesteś w dalszym ciągu na podłodze, słuchaj, dłońmi. Hop. Podnosimy się. Głęboko wdechy. Raz. Wydech. Dwa. I trzy. I tak jak teraz możesz zacząć dzień. Endorfiny w górę, hormony szczęścia. Więc zaczynasz kolejny piękny dzień. Uśmiechniętego dnia, wszystkiego co naj. Zaspodobało Ci się, zasubskrybuj, daj lajka, prześlij dalej. Niech inni też patrzą, niech inni też ćwiczą. Ciebie oczywiście też zachęcam do tego, żebyś ćwiczył, ćwiczyła codziennie rano. Dbaj o swoje zdrowie. Ruch jest wskazany. Dużo dobrego. Na razie. Do jutra.